Panie ministrze, od kilkunastu dni z niepokojem obserwujemy to, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej. Sytuacja zaognia się z godziny na godzinę tak naprawdę. Jakie kolejne działania, jakie kolejne kroki będzie podejmował rząd, aby zapobiec być może tragedii właśnie w tym miejscu, aby uspokoić te zamieszki, te wszystkie rzeczy, które tam się właśnie dzieją?
Myślę, że nawet ktoś, kto pobieżnie obserwuje to, co dzieje się na naszej wschodniej granicy, nie ma wątpliwości, że to nie, je, nie chodzi o żadnych migrantów. To jest zorganizowana akcja reżimu Łukaszenki, a nad Łukaszenką widzimy przecież Władimira Putina. Myślę, że Łukaszenka nawet pudełka nabojów nie wyjmie z magazynu bez zgody Władimira Putina, więc to jest, to jest taka akcja bardziej rosyjska niż białoruska. Chodzi o zdestabilizowanie sytuacji w Polsce, w Unii Europejskiej. Gdyby ci, ta grupa migrantów przelała się przez polską granicę, my możemy zapomnieć o strefie Schengen, czyli wtedy dla Polaków były zam-, byłyby zamknięte inne granice państw Unii Europejskiej. Dzisiaj nasze służby, nasze wojsko, Straż Graniczna, Policja bronią z jednej strony wschodniej granicy Polski, wschodniej granicy Unii Europejskiej, jednocześnie wschodniej flanki NATO. My mamy pełną świadomość tej, tej sytuacji. Polskie, polskie, polski rząd jest w stałym kontakcie zarówno z kwaterą, z kwaterą główną NATO, jak z Komisją Europejską. Chcemy zwiększyć sankcje na reżim Łukaszenki po to, żeby Łukaszenka zobaczył, że nie opłaca mu się to. Ta, nie opłaca mu się być narzędziem Putina w tej, w tej rozgrywce, bo na tym, na tym po prostu traci. Jednocześnie przygotowujemy się na różne scenariusze, bo widzimy, że nasz przeciwnik nie waha się przed żadnymi, przed żadnymi ruchami, które, które mogą narażać na, także tych, którzy są, którzy są na granicy. Łukaszenka zorganizował cały przemysł przerzutu ludzi na granicę. Z informacji naszych służb wiemy, że koszt takiego migranta to jest od dwóch do dwunastu tysięcy dolarów. Linie lotnicze przewożą ich z krajów arabskich do Mińska. W tym biorą udział państwowe hotele białoruskie, państwowe firmy transportowe białoruskie. Służby specjalne Białorusi prowadzą tych ludzi, dowożą na granicę, wyposażają w sprzęt do forsowania ogrodzenia na polskiej, na polskiej granicy. Mamią ich, okłamują, że tak naprawdę to jest otwarta droga do Unii Europejskiej, do dobrobytu. I myślę, że wielu z tych migrantów widzi, że to jest nie tak, jak było im obiecywane. Natomiast my musimy tu ten napór wytrzymać, bo jeśli przepuścimy sto, dwieście osób, to za chwilę będzie dwieście, dwa tysiące, dziesięć tysięcy kolejnych.
A czy jesteśmy przygotowani na to, żeby tam wysłać jeszcze więcej sił? Straż Graniczna, Policja, terytorialsi są na miejscu.
Wiem, że tutaj też z regionu płockiego służby pojawiły się tam, żeby strzec granicy i pilnować spokoju.
Tak, na bieżąco, na bieżąco są wzmacniane polskie siły na granicy z Białorusią i na bieżąco tę sytuację monitorujemy. Ja przy okazji składam wielkie wyrazy wdzięczności naszym żołnierzom Wojska Polskiego, Wojsk Obrony Terytorialnej, Straży Granicznej, Policji za tę wielką służbę, za to wielkie poświęcenie, bo tak naprawdę to, że nawet my tu rozmawiamy spokojnie, to, to jest dzięki temu, że ktoś dzisiaj strzeże naszej granicy i jednocześnie ogromne wyrazy wdzięczności, uznania dla rodzin naszych obrońców granic, bo przecież te rodziny z niepokojem czekają na swoich bliskich, na mężów, na synów, bo na, na, na rodziców, którzy, którzy stoją na straży polskiej granicy. Natomiast widzimy też ogromne wsparcie, taki ogromny poryw serca ze strony różnych ludzi. Ja w ubiegłym tygodniu zorganizowałem, zorganizowałem w Brochowie na ziemi sochaczewskiej takie spotkanie, taki dar serca, taki sygnał solidarności z obrońcami polskich granic. To była, zaprosiłem do tego strażaków ochotników. Przyjechali strażacy ze wszystkich gmin powiatu sochaczewskiego, także byli strażacy ochotnicy z powiatu płockiego, z powiatu żyrardowskiego, byli harcerze i mocny sygnał wsparcia dla, dla obrońców granic, dla żołnierzy, dla Straży Granicznej. Dziękujemy, że chronicie naszych granic. I wysłaliśmy też taki konwój z darami, ze wsparciem, z żywnością i ze słodyczami, ale jak zaglądałem w torby, to i kiełbasa, i smalec, i pierogi. Bardzo szybko ludzie się zorganizowali. To ten, ten dar serca dotarł do Straży Granicznej w Białymstoku. Oczywiście rząd zabezpiecza wszystkie potrzeby obrońcom granic, ale to, że tak błyskawicznie i koła gospodyń wiejskich, i mieszkańcy, i strażacy przygotowali się, że wypełniliśmy samochód strażacki, który pojechał do Białegostoku, to też pokazuje, jak wielkim szacunkiem cieszą się ci, którzy dzisiaj bronią, bronią polskiej granicy. To, to jest wyją-, to jest szczególny moment, bo my dopiero co świętowaliśmy odzyskanie nie, niepodległości. jedenastego listopada i ten jedenastego listopada był wyjątkowy, bo wcześniej mówiliśmy przy świętach niepodległości, yy, wspominamy tych, którzy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przywrócili Polskę na mapę, którzy wywalczyli polskie granice ojczyzny, którzy obronili nas przed bolszewikami, którzy trzy razy zrywali się do walki o polski Śląsk, o yy, powstańców wielkopolskich. A dzisiaj przyszedł czas, że my jesteśmy pokoleniem, które musi zdać egzamin z odpowiedzialności, z poświęcenia dla ojczyzny. Mamy nadzieję, że będzie to w tej formie, w którą, którą dzisiaj widzimy, determinacji, zdecydowanej postawy wobec Łukaszenki, jego reżimu, ale jesteśmy też przygotowani na, na wszystkie scenariusze, bo wiemy, że sytuacja jest poważna.